Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili, na Zielonej Środzie. Dziś tematem będą moje dwie paprotki, które znajdują się w łazience i przepraszam z góry za te światło i za ten dźwięk. Jeszcze minusem jest to, że nie ma słonka. No ale wracając do paproci, jest to pierwsze czyszczenie po zimie. Będę obcinała te suche suchary, te liście, wiecie, zobaczycie, ile tych śmieci będzie. <laughs> Ja tak zerkam na nie, no dobrze nie wyglądają. Lepiej by wyglądały, jeżeli by stały na parapecie, w oknie, bo by miały więcej światła wtedy. No ale trudno. Nie chciałam na parapet, bo to troszeczkę one tak śmiecą, a ja tego nie lubię. Trudno. Jest jak jest. No i pokażę Wam te śmieciuchy, ile z nich będzie. Zrobię im taki prysznic później, po wysuszeniu one wrócą tu z powrotem. I w maju jeszcze raz będę je czyścić i one wtedy pójdą na zewnątrz do ogrodu. Zapraszam w takim razie Was bliżej do tych moich paproci. Jedna paprotka stoi na stojaczku przy wannie, natomiast druga stoi na wannie. I pozwólcie, że tą paprotkę wstawię do wanny. No i niech Was nie zmyli to, że ona jest zielona, ale ona, ja jej nie chcę ruszać, ale ona w środku to jest cała żółta. Ruda bym powiedziała. Dobrze, wstawimy ją delikatnie i będziemy czyścić w wannie. Stojak sobie odstawię, żebym na niego nie weszła. No a teraz ta druga paproć. Moi mili, ona stoi tu przy ścianie i zobaczcie, przy ścianie nie ma tam światła. I zobaczcie, jaka jest sucha. Widzicie to? Tym bokiem właśnie stała do ściany. Wstawiamy ją i czyścimy. Żeby sobie tu nie naśmiecić tylko wannie. No i czyszczenie polega na tym, żeby wszystko wyciąć. Takimi nożyczkami małymi sobie będę tu wszystko wycinała. O. Tylko trzeba uważać, żeby zdrowych nie wyciąć. Śmiało ciąć, ona nam na pewno odrośnie. Zobaczcie, ile to tego jest. O, te suche wszystko. Który taki wąs się tu trafi, taki wiecie, te korzenie powietrzne zielone, to nie, nie obcinam. Tylko wszystkie te suchotniki wytnę. O, taki liść tu goły.
Ale tu już wypuszcza nawet widzę, bo to teraz wiosna idzie, to trzeba ją przeczyścić dobrze. Żeby filmik nie był za długi, to pozwólcie, że ja oczyszczę ją, a później się połączymy. Jedną paproć już wyczyściłam, teraz kończę czyszczenie przy drugiej paproci, ale chciałam Wam pokazać mój patent. Zobaczcie, do wanny sobie wstawiłam stołeczek, nie stołeczek, Arleta, stojaczek. I jest wygodniej czyścić niż się tak schylać, bo jednak wanna jest głęboka, a na takim stojaczku jak stoi donica, fajnie się czyści, na siedzący, powolutku. Orety, ja bym mogła czyścić i czyścić te paprocie, bo one są takie gęste, ale noc mnie zastanie, kochani, ale ja już będę kończyć z tym czyszczeniem i pokażę Wam, ile to tego jest. Paprocie są oczyszczone, tak z grubsza, bo powiem Wam, że czyściłby i czyścił i by końca nie było, ale starczy już tego czyszczenia, bo mnie noc zastanie. I zobaczcie, ile to tego jest. Z dwóch donic tyle mi wyszło. Połowa zielonych gałązek, dalej są suche gałązki, gołe, a tutaj same te rudzielce. No, jest trochę tego, prawda? Ale ja się tym nie przejmuję. Pomimo, że w maju jak będę je czyścić, to też jeszcze tyle tych suchotników będzie. Te paprocie są takie gęste, tyle tego jest w nich siedzi, że ojej. No ale dadzą sobie radę. Pozwólcie, że ja teraz to sprzątnę i zrobimy prysznic. Paprocie przed czyszczeniem ja ich nie podlewałam, bo wiedziałam, że ja im zrobię taki mokry prysznic. Wodę mam ustawioną taką letnią, nie za gorąca, nie za ciepła, nie za zimna, taka średnia bym powiedziała. No i gdy ja je spryskam, po prostu wytrzepię je z tej wody, niech one postoją, niech wyschną, wrócą na swoje miejsce, a za dwa, trzy dni ja je podleję deszczówką, bo były takie deszczowe dni, ja tej deszczówki sobie troszeczkę uzbierałam i dostaną wodę deszczową. Więc gdy będę je pryskać, to tylko po liściach. Donicę będę przekręcała, żeby jak najmniej tej wody tam im dozować. To zaczynamy.
Przekręcam donicę i zobaczcie. Taki prysznic ja im tu robię. Nic im nie będzie. One to lubią. O. Jeszcze, żeby nie była za ciepła. O. Ale kąpiel macie. Ale zmokłe kurki moje. Moje zmokłe kurki. No i ja je teraz tak dobrze otrzepię z tej wody, żeby ta woda tak nie zalegała w nich, żeby szybciej mi po prostu wyschły. I druga też. I zobaczcie, nie sypie się, tylko o, zielony listek mi się urwał. Ale ciężkie te doniczki są. O, fajnie. Niech one sobie tu wyschną. Ja jeszcze okno otworzę, żeby było takie, wiecie, powietrze takie świeże, żeby tu nie było tak parno, duszno. Paprocie oczyściłam, zmoczyłam. Jak tam wasze paprotki? Czyściliście już swoje paprocie? Czy czekacie do wiosny? Ja, tak jak wspomniałam, będę swoje jeszcze czyścić w maju. I w maju wystawię je na dwór pod sosnę. I to by było na tyle w tym filmiku, moi mili. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam przede wszystkim zdrówka, bo to jest najważniejsze. A potem życzę Wam uśmiechu na twarzy, no i żeby Wam się pięknie, ale to pięknie zieleniło. Serdecznie Was zapraszam za tydzień w środę na zielone. Cześć!